Cześć, tu Babka z Majcy. Zapraszam na odcinek o ułamkach. Znaliście najpierw liczby naturalne. To w podstawówce od tego się zaczyna. Liczy się zero, jeden, dwa, trzy, później dodaje się liczby naturalne. Ale to było za mało. Później poznaliście liczby całkowite, czyli zobaczyliście, że z prawej osi mamy dwójkę, z prawej strony osi, a z lewej strony zera mamy minus dwójkę, czyli dopisywaliśmy minusy do liczb naturalnych i to wszystko razem to były liczby całkowite. No i liczby całkowite mogliśmy dodawać, odejmować, otrzymywaliśmy liczby całkowite. I później przyszła tabliczka mnożenia i dzielenie. I dzielenie do pewnego momentu szło dobrze. dziesięć podzielić na dwa, to wiecie, że to jest pięć. dwadzieścia podzielić na pięć, to jest cztery i tak dalej. Ale w pewnym momencie przyszło podzielić dwa podzielić na trzy. I co teraz zrobić? Nie ma takiej liczby całkowitej, która byłaby wynikiem dzielenia dwa przez trzy. Dlatego musimy wprowadzić ułamki i liczby wymierne. Zacznijmy od tego, co, so, co to są ułamki. Ciekawostka jest taka, że ułamki znali już Babilończycy i Egipcjanie. Tylko wszystkie ułamki w liczniku miały jedynkę, a my teraz wiemy, że są różne ułamki, w liczniku nie tylko musi być jedynka. To co to jest, są ułamki? Ułamek to jest iloraz, w którym znak dzielenia zastąpiliśmy kreską. Czyli zamiast pisać A podzielić na B, będziemy pisać A kreska B. I teraz będą bardzo ważne pojęcia, które warto sobie zapamiętać. To, co jest na górze, to jest licznik. Później mamy kreskę ułamkową, a na dole jest mianownik. To jest nasz ułamek. Jeszcze jedno trudne słówko. Pamiętacie, że dzielenie to iloraz. Ok, to podajmy sobie jakieś przykłady ułamków. Na przykład jedna druga, cztery trzecie, jedna siódma, pięć dwudziestych pierwszych.
trzydzieści dwudziestych trzecich. I tak dalej. To są przykłady ułamków. To jeszcze nowe słówka, bo ułamki możemy podzielić na właściwe i niewłaściwe. Zróbmy sobie taką notatkę. Ułamki właściwe. Co to są ułamki właściwe? Ułamki właściwe to są takie, gdzie licznik jest mniejszy od mianownika. Zapamiętajmy, jeżeli licznik jest mniejszy od mianownika, to mówimy, mówimy wtedy, że to jest ułamek właściwy. To jakie możemy podać przykłady? Popatrzmy na te. Jeżeli licznik, czyli to co na górze, jest mniejszy od mianownika, to jest to ułamek właściwy. Czyli jedna druga jest ułamkiem właściwym. Cztery trzecie. Czy cztery trzecie jest ułamkiem właściwym? No chyba nie, bo czwórka większa od trójki. Nawet nie chyba, ale na pewno. Będzie to zatem ułamek niewłaściwy. Czyli ułamki niewłaściwe to są ułamki, gdzie licznik jest większy od mianownika. Czyli cztery trzecie wpisujemy tutaj. Dalej, jedna siódma. Licznik mniejszy od mianownika, czyli jest to ułamek właściwy. pięć dwudziestych pierwszych też ułamek właściwy. A trzydzieści dwudziestych trzecich ułamek niewłaściwy, bo przecież trzydziestka jest większa niż dwadzieścia trzy. Co jeszcze możemy zrobić z ułamkami niewłaściwymi? Możemy wyciągnąć całości. cztery trzecie to inaczej jeden, czyli trzy trzecie zabraliśmy i została nam jeszcze jedna trzecia. trzydzieści dwudziestych trzecich. Zabierzemy dwadzieścia trzy dwudzieste trzecie, czyli będzie jeden do trzydziestki, zostanie Wam siedem dwudziestych trzecich. Zróbmy jeszcze ostatni przykład, jakiś ułamek niewłaściwy, spróbujemy wyciągnąć całości. dziesięć trzecich. To tak, gdybyśmy się zastanowili w dziesiątce, ile zmieszczę trójek? Trzy trójki. Trzy razy trzy to dziewięć, a tu było dziesięć, czyli zostało mi jeszcze jeden. Czyli dziesięć trzecich to trzy i jedna trzecia.